Wczoraj prezydent Nawrocki, który urodził się kilka miesięcy przed zniesieniem stanu wojennego, bo w marcu osiemdziesiątego drugiego roku, przypominam, stan wojenny został zniesiony dwudziestego drugiego lipca osiemdziesiątego drugiego roku, wygłosił opinie, do których mają prawo niektórzy zaczadzeni historycy. Mają prawo ci, którzy przekłamywali polską historię do tego stopnia, że sami w nią uwierzyli. Ale to nie godzi się prezydentowi, który powinien szukać tego, co Polaków łączy i rozumieć niuanse, rozumieć wrażliwość różnych środowisk. Polska lewica od końca lat osiemdziesiątych starała się jak najlepiej służyć i budować fundamenty pod tą Polskę demokratyczną. To dzięki odwadze i dzięki wyobraźni środowisk lewicowych doszło do okrągłego stołu i porozumienia z Solidarnością. Dziś, dziś mamy ćwierć wieku, dwadzieścia pięć lat naprzemiennych rządów partii wywodzących się z ruchu Solidarności. Czy mamy więcej porozumienia, czy mniej? Czy mamy więcej gotowości do zgody, czy mniej? Czy mamy więcej spojrzenia na oponenta politycznego jako możliwego partnera, czy jak na wroga? Mówiąc wprost, prezydencie Nawrocki, czy dzisiaj w Polsce okrągły stół, nie między komunistami a Solidarnością, ale między Solidarnością i Solidarnością jest możliwy, czy nie? I nie wierzę w to, że usłyszę uczciwą odpowiedź, ale jedno chcę wam przekazać. Wy jako środowiska lewicy pamiętające historię i mające tę właśnie niezbędną pamięć historyczną, musicie być tymi, którzy apelują o porozumienie, którzy szukają go nawet w tak beznadziejnych sytuacjach, jakie przeżywamy często dzisiaj.